I want you with me, just draped across my frame. I can't help myself the moment that I let it go. It's when I find I'm in control, in control. I need something else. The moment that I let it go, it's when I find I'm in control, I'm in control. In control, in control. I can't help myself the moment that I let it go. It's when I find I'm in control, I'm in control. In a maze of my expectation, I just feel so far away. Holding on to these empty spaces as I try to find my way. 'Cause I'm somewhere else, surrounded by the city shelf, trying to appease all my desires. 'Cause I'm somewhere else, believe me, I'm beside myself. I've been trying to change. I can't help myself. The moment that I let it go is when I find I'm in control, in control. I need something else. The moment that I let it go is when I find I'm in control.
Przed nami pierwszy mecz rozgrywek grupowych. Jego wynik może w kolejnych spotkaniach dodać zawodnikom skrzydeł albo skutecznie je podciąć.
Jednego możemy być pewni, przegrana w tym meczu może być kosztowna, ale nie przesądzi o losach rywalizacji w grupie.
Dzisiejsze ustawienie Juventusu widoczne teraz na Państwa ekranach. Trener zdecydował się na ustawienie 4-3-3 z bocznymi napastnikami w roli klasycznych skrzydłowych.
I jest to wariant dający trochę więcej przestrzeni w strefie ofensywnej, gdzie przed bramką operuje głównie środkowy napastnik.
Czy będzie prowadzenie? Bramkarz pewnie chwyta.
Cuadrado. Cristiano Ronaldo, znany chyba wszystkim napastnik z Portugalii. Czego można oczekiwać po jego występie?
Jego mocnymi stronami są przede wszystkim szybkość i umiejętność dryblingu. Lubi wykańczać akcje z podań kolegów. Sam jest nieco mniej skłonny do wykładania innym piłki. Typowy sęp pola karnego. Jest zawodnikiem, który ma w meczu jeden cel – zdobyć bramkę. W związku z czym strzela ich naprawdę dużo.
Mario Mandzukic. Nie ma gola. Trafiają w poprzeczkę. Piłka wraca na boisko. Znakomicie obronił tę główkę.
Wydawało się, że piłka wyląduje w siatce, ale tylko obił aluminium. Gdyby to wpadło...
Ronaldo strzela. Juventus będzie wykonywać rzut rożny. Pjanic w pole karne spod chorągiewki. Daleko wybijają. Uderzenie w stronę bramki. Dybala. Uderza. Drugi raz ratuje zespół. Świetnie broni. Jest szansa na kontratak. No, piłka praktycznie trafiła w przeciw... Piłka idealnie za plecy obrońców. To za świetna interwencja w ostatniej chwili.
Wybił dokładnie z linii bramkowej.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Dybala.
To mogła być bramka. Świetne zachowanie obrońcy na linii bramkowej. Jestem pełen podziwu.
Juan Cuadrado. Mandzukic. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Gonzales. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? Doskonała interwencja po tym strzale. No nie, jest tak daleka, nie można. I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
Piłka wzdłuż linii bocznej. A jednak nie wyszło, jak planowali. Ależ pechowe podanie i strata. Dybala. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Claudio Pizarro teraz. Oj, paskudne wejście, w moim przekonaniu na kartkę. Tak, jest żółta kartka za tę nieładną interwencję.
Jeśli chce dokończyć ten mecz, musi bardziej uważać.
Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Juventus po skrzydle, z przodu jest sporo wolnego miejsca. Leonel Vangioni. Juventus wznowi grę z rzutu rożnego. Obecność tego zawodnika na boisku zaskakuje.
Rezerwowi też kiedyś muszą zagrać. Najwyraźniej trener uznał, że trzeba dać mu szansę.
Dośrodkowuje Pjanic z rzutu rożnego. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Słusznie sędzia odgwizdał spalonego. Doskonały refleks, przejmuje odbitą piłkę. Mario Mandzukic. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Piłka opuściła boisko i za chwilę wznowi bramkarz. Zastanawia mnie postawa Cristiano Ronaldo. Zupełnie nie bierze na siebie odpowiedzialności, nie ciągnie gry drużyny, nie stwarza zagrożenia.
No, dzisiaj nie zachwyca swoją grą. Widzą teraz Państwo na ekranach grafikę z analizą jego kontaktów z piłką. Słabo się pokazuje, źle się włącza w akcję, jest mało widoczny, a bez piłki nie może być goli. Musi coś poprawić w swojej grze, zwiększyć aktywność i coś strzelić, bo remis raczej nikogo tu nie zadowala.
Dybala! Juventus będzie miał rzut rożny.
Kibice liczą, że może w zamieszaniu coś wpadnie. Wreszcie okazja zagrozić bramce rywali.
Pjanić w pole karne spod chorągiewi. Dybala! Kapitalnie to obronił, choć wydawało się, że musi być bramka.
Znakomita interwencja bramkarza z takiej odległości, taki strzał i nie ma gola. Jak on to zrobił?
Dośrodkowuje Pjanić z rzutu rożnego. Piłka wybita z pola karnego. Z respektem podchodzą do rywali, wyczekują cierpliwie ich ataku. Cuadrado. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Cuadrado. Po pierwszej części remis bezbramkowy. A jak twoim zdaniem zagrał Cristiano Ronaldo w pierwszej połowie meczu?
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej postarać w drugiej połowie, o ile trener w ogóle na nią go wypuści.
I zaczynamy drugą połowę pierwszego meczu fazy grupowej.
Pierwsze koty za płoty, teraz już trzeba grać odważnie.
Ale pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Gutierrez ma na skrzydle dużo swobody. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. No strzela! To była niezła próba. Chcą wyjść na prowadzenie. Bonucci, Chiellini, Matuidi, Juan Cuadrado. Trener Chelsea upatrzył sobie do składu nowego zawodnika. Mamy podstawy sądzić, że rozmowy między klubami są na zaawansowanym etapie.
To prawda, wszystko wskazuje, że kluby się dogadają, a sam piłkarz nie
To może dać prowadzenie. Tak! Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
W pełni zasłużone prowadzenie. Przez większość czasu zespół miał wyraźną przewagę. W końcu ją udokumentował.
Świetnie sobie tutaj poradzili, oczywiście musiało się to tak skończyć. Popatrzmy, kapitalna technika, prawdziwy wirtuoz lewego skrzydła.
Genialne dośrodkowanie, ta piłka nie mogła nie trafić do siatki.
Co za główka, kapitalna bramka, znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Złe podanie i strata w środku pola. Matuidi, Alex Sandro, Pjanic. Juventus teraz zdecydowanie zaatakował. I piłka wybita do przodu. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Ronaldo strzela. Spójrzmy podanie na skrzydło do Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo w pole karne. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Rozpoczynają kontratak. Przy piłce Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Matuidi ładnie podaje za obrońców. Alex Sandro. Matuidi. Dobrze, do przodu. Sędzia wskazał out dla Juventusu. Będzie zmiana. Matuidi. Sędzia stosuje przywilej korzyści.
I bardzo słusznie.
Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca. Zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę.
Pjanic. Aleksandro. Czekają przed własnym polem karnym na atak przeciwnika. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć? Ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. Oddaje strzał. Nie ma gola, piłka odbita. Nie ma innej możliwości, będzie gol! Kapitalnie broni.
Szczęście miał teraz bramkarz. Piłka obija aluminium, jednak nie przekracza linii, nie ma wyrównania.
Blisko już do bramki. Zostawili mu miejsce na skrzydle. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Matuidi. Mario Mandzukic. Ortiz. Medina. Ma na skrzydle dużo swobody. Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Zablokowane to podanie, piłka odbita od rywala. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Będzie wyrzut z autu pod polem karnym rywala. Trener zdecydował się na wymianę zawodnika. Podwójna zmiana. Ostatnie 9 minut meczu przed nami. Ma z kim rozegrać tę akcję. Przechwycili przeciwnicy. Dybala. João Cancelo.
Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu. Na boisku pojawi się nowy zawodnik. Gonzales. Lajun. Nie dawali rywalom nawet chwili wytchnienia, aż ci musieli posłać piłkę poza linię boczną. Niecelne podanie i teraz rywale wznowią grę wrzutem z autu. Strata na skrzydle, przeciwnik przy piłce. Kapitalne uderzenie! Do końca regulaminowego czasu gry pozostało 180 sekund. Dybala. Tracą piłkę. Douglas Costa. Alex Sandro. Będzie strzelał? Szkoda tej okazji. Strzał niecelny, a mogła być decydująca bramka.
Szkoda tym bardziej, że naprawdę niewiele brakowało.
Gonzales. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Sędzia kończy spotkanie. Mecz wygrywa Juventus. Minimalna wygrana, ale jednak wygrana.
To był bardzo podobny poziom umiejętności, ale moim zdaniem można było zagrać jeszcze lepiej.
Co możesz powiedzieć o występie Cuadrado?
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku przyczyniła się do zwycięstwa.
To może dać prowadzenie. Tak, pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
W pełni zasłużone prowadzenie. Przez większość czasu zespół miał wyraźną przewagę. W końcu ją udokumentował.
Pa'lante we go, Pa'lante. Pa'lante, we go pa'lante. Pa'lante, we go pa'lante. Pa'lante, vamos adelante. Feel my lungs have given.